Jak mnie słychać, jak mnie słychać, zerknę jeszcze, czy to w ogóle idzie. Powinno iść, ale muszę zerknąć, czy to w ogóle idzie. Idzie, jeszcze zobaczę, czy mnie słychać.
Jak mnie słychać, jak mnie słychać, zerknę jeszcze.
Słychać mnie dobrze. Dobra, a więc idzie, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, słychać mnie. Nie spodziewam się, żeby ktokolwiek mnie oglądał teraz na żywo. Przypnę sobie tylko ten mikrofonik i jedziemy. Już mówię, dlaczego patrzę, czy mnie słychać, ponieważ przed chwilą puściłem taką próbę, znowu test. Test i nie było mnie słychać, ponieważ skończył się mikrofon. To jest teraz dwa. Testuję YoloBoxa. YoloBox jest tu, czyli to jest urządzenie, które pozwala transmitować na żywo, podłączać kilka kamer, wkładać kartę SD z jakimiś wideo, czy zdjęciami, czy generalnie nakładkami. No i Canon EOS R z obiektywem 20-35, jakby ktoś pytał, do tego Rode taki mikrofonik mały. Dlaczego to testuję? Ponieważ nie testowałem z tym kablem tego setupu i chciałem zobaczyć, czy wszystko działa. Możliwe, że będę robił jakiegoś live'a. A więc do rzeczy. Czy można być specjalistą w wielu dziedzinach naraz? Specjalistą, ekspertem. Tego będę używał zamiennie. Uważam, że specjalista, ekspert, no, jest to zamienne, jest to powiedzmy tożsame. A więc, czy można być specjalistą w wielu dziedzinach naraz? Myślę, że tak. No i co? Mógłbym zakończyć wideo. Do widzenia. Nie marnujcie czasu, nie siedźcie, nie słuchajcie Zbycha, który gada do rzeczy. Wyobraźcie sobie, jestem dyrektorem banku. Wchodzicie do banku, siedzi gentleman, czy siedzi, stoi, Gajer, facet jest specjalistą od produktów bankowych, konta, karty, kredyty, inwestycje, oszczędności, czyli doradzi Wam, powinien wiedzieć, tak, powinien Wam dać produkt dopasowany do Was, spełniający wymagania itd., itd., tak? To poniedziałek, piątek, a w weekendy na przykład majsterkuję, postawiłem domek córkom w ogrodzie, wymalowałem dom, gdzieś tam wiercę, tak, tnę piłą i tak dalej. Mam narzędzia też, które są potrzebne do tego rodzaju działalności i tak dalej. I co? Klient postrzega mnie jako specjalistę od produktów bankowych. Czy mógłbym zrobić dla tego samego klienta domek dla jego dzieci, taki domek w ogrodzie? No pewnie tak. Czy zatrudniłby mnie do tego? No i właśnie tu pojawia się to. To wszystko jest tu. Czyli jak potencjalny klient lub klient, którego już mamy, postrzega nas jako specjalistę od dziedziny, w której nam zaufał. Specjalistę od dziedziny, w której jakby spełniło się, powiedzmy, no przyszedł do tego banku, jest zadowolony z tego produktu, korzysta z niego, no i nagle widzi ogłoszenie, domek, dzwoni, okazuje się, że przyjeżdża ten sam facet. I mówi: ale panie Zbyszku, ale jak? Przecież pan jest specjalistą. No tak, ale dywersyfikuję swój przychód, staram się, ażeby mój portfel był bezpieczny bardziej, tak? Czyli żeby moje przychody przychodziły z różnych miejsc. Robię to jako hobby, na którym troszeczkę zarabiam, lub też robię to jako hobby, na którym zarabiam dużo więcej niż tam, lub też spełniam się w tym, lub też zamierzam odejść. Nie wiadomo, może majsterkuję od ostatnich 30 lat, a jestem dyrektorem banku od 2 tygodni. Właśnie. Więc wszystko jest tu, w tej głowie. No nie w tej. W głowie każdego, w twojej też. I znowu wracamy do sytuacji prawdziwej. Jestem fotografem. Fotografuję śluby, wesela, tak się głównie reklamuję, tak się reklamujemy. I przychodzi klient, któremu zrobiliśmy ślub i mówi: Zbychu, słuchaj, mam też firmę i chciałbym sfotografować moich ludzi i kilka produktów. Możesz mi zarekomendować. Pewnie znasz jakiegoś fotografa takiego od headshotów i od fotografii produktowej. Możesz zaproponować dwóch ludzi. A ja mówię wtedy: słuchaj, tam Czesiek, my w weekendy, do niedawna tylko weekendy, no bo tak ta specyfika tego biznesu wygląda. W weekendy fotografujemy śluby, ale w ciągu tygodnia jesteśmy w stanie to ci zrobić. Robiliśmy wiele takich projektów. Proszę, tu jest takie szybciutkie portfolio, lub też i nie nawet, ale a on, no ale jak? Przecież ty robisz fotografię ślubną, weselną. No i właśnie, znowu, to jest tu. Fotografię ślubną, weselną, Zbychu. No tak, ale fotografia ślubna to też i fotografia produktowa, obrączki, różnego rodzaju szczegóły, winietki, jakieś tam butonierki i tak dalej. Fotografia portretowa, czyli portrety panny młodej, portrety młodego, gdzieś tam jakieś dzieci. Fotografia krajobrazowa, czyli fotografia miejsca, gdzie jest to wszystko, znowu grupowe, jakieś zdjęcia, zdjęcia z dronów. Ej, robisz zdjęcia z dronów? Przemyślałem, że jesteś foto wideo, foto ślubne. Tak, robię z dronów, no i do tego jeszcze kręcimy filmy.
Kręcicie filmy? No tak. I znowu, to jest tu. No ale jak? Przecież robiłeś fotografię. No tak, ale i zaczyna się edukowanie tego klienta. Oczywiście znowu, jeżeli chcemy, tak? Czyli jeżeli chcemy go wyedukować, że fotografia ślubna, no to jest zbitek wszystkich fotografii, czy tam prawie wszystkich naraz, że trzeba umieć władać lampami, mieć sprzęt, który jakby sprawdzi się w każdej sytuacji. No i do tego wideo, że to nie jest jakieś wielkie halo, mówimy oczywiście o tej produkcji, której my robimy, nie o produkcji filmowej wielkiej, ale że to nie jest wielkie halo, że wideo tak naprawdę jest tożsame z foto, ponieważ sprzęt używany jest podobny lub ten sam. I wideo jest zbitek klatek foto, tak? Tak naprawdę. No i klient zaczyna myśleć, no faktycznie, ej, ja mam tego samego gościa od tych różnych rzeczy, no i jeszcze na dodatek live, zobaczcie, robię live'a. Czy jestem specjalistą od tego live'a? No biorę za to pieniądze. Czy jestem ekspertem? No radzę ludziom również, ktoś ma jakiś problem, no jestem w stanie go rozwiązać. Też pytam innych, miałem problem z kablem, miałem problem z tym. Ktoś inny miał problem z czym innym. Jestem w stanie rozwiązać, jestem w stanie pomóc, pytam również o inne rozwiązania, ale czy jestem ekspertem, specjalistą? No tak. Biorę za to pieniądze, doradzam ludziom, jak to zrobić, doradzam ludziom, jak to zrobić optymalnie, w danym miejscu, w danym czasie i tak dalej, i tak dalej. Testuję również po to, ażeby wiedzieć, co się później wydarzy, co mogło pójść źle, czy i tak dalej, i tak dalej. A więc czy można być ekspertem w wielu dziedzinach naraz? Znowu odpowiem, no tak. Możesz coś robić na boku i nagle może się okazać, że to tak bardzo lubisz robić, że to stanie się Twoim źródłem dochodu. Może to stanie się takim źródłem dochodu, że przekroczy Twój przychód, dochód, przychód, zysk z tego, co robisz jako główne źródło przychodu, dochodu i nawet zamienisz to, ponieważ stwierdzisz, ej, ja wolę malować ludziom domy niż pracować w finansówce gdzieś, czy też to jest bezpieczniejsze, czy też wolę jeździć na taksówce, czy też wolę naprawiać samochody pod domem, albo jeździć do ludzi i naprawiać samochody. Tak? Był przykład, <laughs> tutaj był w Wielkiej Brytanii taki przykład, facet zaczął naprawiać ludziom sprzęgła podczas lockdownu, jeździć do ludzi i zamiast pracować w finansówce gdzieś tam w garniturze poniedziałek, piątek, to teraz tylko jeździ i nawet jest kanał na YouTubie i pokazuje na YouTubie, jak dojeżdża, robi sprzęgła, tylko sprzęgła wymienia u kogoś w domu, czyli nie ma samego warsztatu, dojeżdża vanem, w vanie ma różne rzeczy, wie oczywiście, do jakiego samochodu jedzie, więc wie, co ma zrobić, jakie klucze potrzebuje, jakie sprzęgło, jaki docisk i tak dalej, i tak dalej. Jakie części i dojeżdża, podnosi ten samochód, filmuje to również, ponieważ robi z tego live'y. Fajnie to wszystko wygląda, ale To przekroczyło jego oczekiwania i zaczął to robić jako główne źródło dochodu. A więc czy można być specjalistą? Można. Kolejny przykład. Przychodzi panna młoda, para młoda, która była parą młodą naszą i mówi: hej, jesteśmy teraz w ciąży i chcielibyśmy taką fotografię brzuszkową. No ja mówię, no jasne, Karolina zrobi to, robiła to i zrobi jak najbardziej. Sekundę już tam, no ale jak? Przecież wy robicie foto weselne. No i znowu, no tak, ale od tego wychodzimy, a oferujemy również całą gamę wszystkiego, jak i również fotografię brzuszkową. No i znowu edukacja klienta, że fotografia brzuszkowa to jest fotografia, że fotografia ślubna również to jest to, to, to. Wychodzimy od tego samego, znamy klienta, więc jesteśmy w stanie mu to zaoferować. Klient będzie się czuł z nami troszeczkę bardziej wygodnie, pewnie, nie będzie musiał znowu poznawać na nowo fotografa i tak dalej, że na tym bazujemy. Aha, faktycznie Zbychu, masz rację, dobrze, robimy to, jedziemy z koksem. Bo tak właśnie to wszystko wygląda. I znowu to samo przychodzi do wideo. Mamy zapytanie o wideo, no ja mówię, no jak najbardziej, jesteśmy w stanie to zrobić. No ale, no to tak, to czyli ile osób będzie? Będzie ktoś jeszcze? Nie, będę robił ja wideo. Aha, no ale przecież ty jesteś foto. No tak, i znowu wracamy do tego samego, że sprzęt, że to, że tamto, że to robimy, że wychodzimy od foto i poszliśmy w stronę wideo również i tak dalej, i tak dalej, że proszę zobaczyć, jak to robimy, edytujemy sami i tak dalej, i tak dalej. Więc właśnie, wszystko jest to tutaj. Wszystko jest to w głowie potencjalnego klienta lub klienta, którego już mamy. I zależy to tylko i wyłącznie od Ciebie, w jaki sposób pokażesz temu potencjalnemu klientowi lub też Twojemu klientowi, że jesteś specjalistą w tej dziedzinie, że szeroko działasz lub też ograniczysz to, co klient widzi o Tobie w danej dziedzinie, a kolejną dziedzinę pokażesz inaczej. Już mówię, o co chodzi. Pokażę, że jesteś specjalistą od finansów, na przykład robisz, nie wiem, kredyty, leasingi, karty i tak dalej. Jesteś specjalistą w tej dziedzinie, masz stronę internetową, profil jakiś na Insta, pokazujesz profil na YouTubie, robisz jakieś live'y, jakieś wideo na temat finansówki, a rozgraniczasz, robisz zupełnie inną stronę, zupełnie inny kanał, zupełnie inne, jesteś ubrany roboczo i tak dalej, tam pokazujesz, jak kładziesz kafelki, czy też budujesz jakieś, kładziesz polbruk i doradzasz ludziom też, jak o to dbać, sprzedajesz produkty, które czyszczą to i tak dalej. Nie musisz tego rozgraniczać, możesz to trzymać razem i pokazywać ludziom, jak się tym bawisz. I poprzez to, że zobaczą, że ej, super, ten gość doradził mi w leasingu, w kredycie, ale on <laughs> też robi, zajmuje się tym i tamtym, bo też taki model jest jakby dozwolony lub też ten model działa. Pokazuje to Gary Vee, który jest właścicielem kilku firm, również zna się na winach, a kilku firm marketingowych, zna się na winach, jak i również chodzi na pchle targi, kupuje to, kupuje rzeczy bardzo tanio, sprzedaje na eBayu, pokazuje to on i również sprzedaje buty i pokazuje, że to wszystko działa. Należy to tylko pokazać w sposób, należy to tak naprawdę klientowi pokazać, powiedzieć, że tak, ja to robię. Możesz u mnie wydać pieniądze właśnie w ten sposób. I tyle. Chyba się udało. Sprawdzę, czy słychać głos.
Tak, ja to robię.
Słychać głos. I znowu, ja wiem, ktoś mi powie, robię znowu od dołu. Tak, chciałem, żeby to poszło w eter. Korzystałem z okazji, że komputer mi renderuje wideo, a więc zrobię to, co chciałem zrobić, czyli przetestować, jak również coś powiedzieć. Ciekawy jestem tego, jak wyszła jakość. Ciekawy jestem, jak wyszło, ile tu mam jakość? Mam tutaj 1080, czyli wydaje mi się, że będę zadowolony z tego. Druga sprawa, ciekawy jestem, czy zostanie to na YouTubie. I ciekawy jestem, co myślicie o tym. Jeżeli myślicie, <laughs> że zgadzacie się ze mną, dajcie mi kciuka w górę. Jeżeli się nie zgadzacie, dajcie mi kciuka w górę. <laughs> Co myślicie o tym, czy można być specjalistą w wielu dziedzinach naraz? Ja myślę, że jak najbardziej tak, ponieważ jeżeli nie bylibyśmy, jeżeli jesteśmy, lubimy robić to, co robimy i chcemy to jakby zmonetyzować, nie wiem, czy dobrze mówię, ale spieniężyć. I naprawdę tak, robimy to, robimy to i staramy się ten dochód zdywersyfikować. To można to zrobić i uważam, że należy to robić. Należy się cieszyć tym, co się robi i jakby iść do przodu. Na razie pozdrawiam. Pozdrówcie, na razie pozdrówcie wszystkie Kasie.